Czego moglibyśmy oczekiwać od telewizów? Co moglibyśmy dodać jeszcze do prezentowanego reportażu filmowego?
Z uwagi na to, że samochód marki Polonez, numer rejestracyjny KRF 8472, jest bardzo ważnym elementem w sprawie, najprawdopodobniej był bowiem miejscem zbrodni, a także przedmiotem zaboru, chciałbym do wiadomości telewizów przekazać indywidualne cechy tego samochodu. Otóż posiadał on numer silnika 30072, numer podwozia 32405.
Przepraszam, że przerywam, ale konfrontuję te numery z tym, co mam tutaj napisane i one się zgadzają. To tak z pamięci?
Te numery, powiem prawdę, już mi się śnią po nocach.
Przepraszam, że przerwałem.
Ponadto samochód ten posiadał inne, nietypowe wyposażenie, jak hak holowniczy zamontowany z tyłu samochodu, nieoryginalną tylną półkę wychylną wykonaną z blachy. Posiadał również skrzynię biegów przerobioną z 4 na 5-biegową, a z innych elementów to tapicerkę w kolorze bordowym oraz pokrowce w kolorze ciemnozielonym. Nadmienić również trzeba tutaj, że wraz z samochodem zginęły dokumenty, jak prawo jazdy wydane na nazwisko Wiesława Skrzypka oraz dowód rejestracyjny tego samochodu. W samochodzie znajdowały się również takie przedmioty jak dwa kalkulatory kieszonkowe oraz miniaturowa gra elektroniczna produkcji radzieckiej oparta na znanej bajce Wilk i Zając.
Rozumiem, że możemy oczekiwać pomocy głównie ze strony tych ludzi, którzy mają kontakt z samochodem. Sądzę, że to powinni być właściciele warsztatów samochodowych naprawiających Poloneza, to powinny być wydziały komunikacji, powinny to być stacje obsługi, te, w których się dokonuje okresowych przeglądów samochodów czy badań technicznych, bo teraz już numery są znane i sądzę, że ten samochód powinien się gdzieś pojawić, bo on gdzieś jeździ po Polsce.
Samochód ten mógł być równie prawdopodobnie rozebrany na części.
Czego zatem oczekujemy od telewizów poza informacjami dotyczącymi samochodu?
Oczekujemy, że zgłosi się do nas właściciel samochodu Lancia koloru białego, który w dniu 29 czerwca był na giełdzie i kontaktował się z Wiesławem Skrzypkiem. Dla szczegółu mogę podać, że był on częstowany lub częstował Wiesława Skrzypka wodą mineralną. Oczekujemy również informacji na temat dwóch mężczyzn, z których jednego przedstawiliśmy na portrecie pamięciowym, a którzy to kręcą się po giełdach samochodowych, interesując się przede wszystkim samochodami Polonez. Również inne informacje traktujące o giełdach, o samochodach Polonez, o osobach podobnych interesują organa MO, gdyż Jedna trafna informacja może zmienić tok śledztwa, być punktem zwrotnym i doprowadzić do realizacji sprawy.
Dziękuję bardzo. Czekamy w takim razie na informacje od Państwa. Telefon nasz stały programu 997 43 10 53 czynny jest w Warszawie i w Krakowie czynne są, z tego co wiem, dwa telefony.
Tak, w Krakowie są czynne dwa telefony, a numery ich to 10 44 02 i 11 67 66.
Dziękuję bardzo. Na koniec chcielibyśmy zaproponować Państwu jeszcze jedną sprawę, która wydarzyła się w sierpniu tego roku we Wrocławiu.
Wydarzyło się to 9 sierpnia tego roku w centrum Wrocławia, na podwórku starego domu przy ulicy Roosevelta 16. Tuż przy tym podwórku mieszka starszy mężczyzna. Tak wygląda okno jego mieszkania. We Wrocławiu nazywa się ich sztajmesami. My nazwijmy tego mężczyznę śmieciarzem, gdyż to stanowiło jego główne zajęcie. Jest więc 9 sierpnia 1986 roku, około godziny 7 rano. Śmieciarz, tak jak co dzień, wybrał się, by przejrzeć pobliskie pojemniki na śmieci. Nawet na myśl mu nie przyszło, że stanie się bohaterem tego dnia. To może niezbyt efektowne zajęcie lubią obserwować mieszkanki domu przy ulicy Roosevelta. W pewnym momencie, grzebiąc w śmietniku, mężczyzna oraz kobiety wyglądające przez okna słyszą płacz niemowlęcia. Płacz wydobywający się ze śmietnika. Po chwili mężczyzna wyciąga foliową torbę, a w niej noworodka. Jedna z kobiet patrzących z okna natychmiast zawiadamia pogotowie i milicję. W międzyczasie mieszkanki kamienicy przy ulicy Roosevelta zjawiają się przy noworodku z pieluchami i kocami. Po chwili przyjeżdża pogotowie ratunkowe. Karetka natychmiast udaje się do szpitala, gdzie przygotowano specjalny inkubator. Jeszcze kilka minut i dziecko straciłoby życie. Było wcześniakiem urodzonym w 7. miesiącu ciąży. W śmietniku znalazło się w pół godziny po porodzie, miało niezawiązaną pępowinę, krwawiło.
Ustalono, że dziecko musiało się urodzić w kwadracie ulic Jedności Narodowej, Słowiańskiej i Ołbińskiej. Kiedy walczono o życie niemowlęcia, milicjanci przesłuchiwali mieszkańców tej i sąsiednich kamienic. Sprawa wydawała się prosta. Skoro dziecko urodziło się pół godziny wcześniej, jego matka musiała znajdować się w pobliżu. Mimo przesłuchania kilkuset osób nie udało się rozwiązać tej zagadki.
Właśnie wyglądałam przez okno, kiedy widziałam, że panowie właśnie ze śmietnika wyjmują dziecko.
No, szedłem rano do sklepu i widziałem, jak oni trzymali to dziecko na ręce.
Nie przyniosły też odzewu informacje w lokalnej prasie, radiu i telewizji. Po 4 miesiącach niemowlę czuje się dobrze, zostało umieszczone w domu dziecka. Będzie adoptowane, znajdzie rodziców.
I jeszcze raz witam kapitana Jerzego Rochozińskiego z Wrocławia, bo tak się jakoś złożyło, że obie sprawy prowadzi ten sam oficer. Czego oczekujemy po prezentowanym reportażu w sprawie porzucenia dziecka?
Wątpliwym jest, aby kobieta była spoza terenu Wrocławia, z uwagi na to, że od chwili porodu do momentu porzucenia noworodka upłynęło zaledwie 30-40 minut. Informacje napływają, ale jak do tej pory są to informacje, z których nic nie wynika. Oczekujemy od telewidzów, że pomogą w tej sprawie i wspólnie ustalimy matkę dziecka. W tej chwili Ania, bo tak ma na imię dziewczynka, została adoptowana przez nowych rodziców, ma nowych rodziców, czuje się dobrze.
Proszę Państwa, dziecko czuje się dobrze, natomiast my musimy znaleźć matkę. Nie tylko po to, żeby ją ukarać, ale jest to nieludzkie. Tej matce ktoś musiał pomagać. Ona nie była w stanie tego dziecka wrzucić do pojemnika na śmieci. Czekamy na Państwa pomoc. To był ostatni temat, który przygotowaliśmy do dzisiejszego programu. Liczymy na Państwa informacje. Nasze telefony czynne będą do późnych godzin nocnych. Żegnając się z Państwem i zapraszając na kolejny program za miesiąc, chciałbym poinformować, że niewykryte sprawy, zwłaszcza zabójstwa, stanowią tylko znikomy procent spraw.